O kurde! Ej, gdzie ja jestem? O, tu jest portal, dobra. E, to jest moja... To jest moja szopa! Panie, ała. Panie, to moja szopa. Mm. Bum z buta. Moja szopa. Mój dom. Dobra. Dobra, wywalamy mój dom i idę odwiedzić mojego kolegę, jakiego dawno nie widziałem. Oba. Moc latania. Kurde, moc latania. Ała. Dobrze, że się nauczyłem tak latać. Tylko to boli. Dobra. Nie wiem, czemu mi tak ścina. Nie, dobra, idę do góry. Pum. Pum. Dobra. To jak tradycja, to tradycja. Trzeba we wejść do sąsiada. Fuj, jak tu wali, Boże! Jezus Maria, co ten sąsiad tu narobił? Weź ty, zatkaj te drzwi, kurde. Zatkaj to, bo nie wytrzymam, dobra. Zapukam do mojego kolegi. Ała. Zapukam do mojego kolegi. Puk, puk. Mówię, puk, puk. Dobra, kurde. No, nie wiem czemu, ale coś mi się tu potyka, ale dobra. Puk, puk. Puk, puk. Kurde. Kurde, co to jest za syf? Ja piernicę. Halo? Małgosia? Halo? Dobra, ona jak zwykle nieśmiała. Co tu robi rura wydechowa? Kurde, głupia rura. Jaki syf! Co tu się dzieje? Co to robi cylinder? Obsrany cylinder, to pewnie sąsiada, oddam mu go. Dobra. Co to, to chwila? Przecież to jest jego lalka. To jest, on się bez tej lalki nigdy nie, nie, nie rozstawał. To jest jakby, to była jego żona druga. Hmm, coś tu nie gra. Czemu to jest taki syf? Głupie dź- O, o aparat. Hmm. Na tym aparacie pisze, żeby odtworzyć go w telewizorze. No to dobra, skoro trzeba go wytworzy- otworzyć w telewizorze, to wytworzę go w telewizorze. Choć ja mam plazmę, to nie wiem, czy się będzie liczył. Czemu ja jestem połamany? Dobra. Raz, dwa i trzy. Dobra. E.
Kurna, gdzie jest ten aparat? Tu jest, tu jest. Dobra, idę go otworzyć. W moim kiblu mam plazmę. Puk, puk. Gdzie? Chyba mam wrażenie, jakby ktoś do mnie strzelał. Dobra, nie wiem, puk, puk. O kurde, jakie lagi. Jakie lagi. Dobra. Puk, puk. Dobra. No, jest moja plazma. Trzeba zamknąć drzwi. Trzeba je zamknąć tak, żeby nikt mnie nie podglądał. Żeby nikt nie widział, co tu się dzieje. No, bo perfekcyjnie, teraz nic nie widać. Dobra. No to co otworzyć to nagranie w magnetowidzie. No, trzy, cztery. Co było puste? Czemu widziałem coś w oknie? Dobra, może mi się wydawało, mam z widy. Trzy, cztery, dziesięć!
Kocham Mariolka, nawet w pluszowej wersji. Jesteś piękna. Taka soczysta z chrupką.
Kurde, co tu jest syf, ja nie mogę.
O?
Boże, dobra.
Kto to, kto to powiedział? Halo? Hej!
O, o, dobra, to, to ciebie miałem zabrać, chodź tu.
Gościu! Nie! Zaraz, co?
Eee, co się stawiasz? Do budy chodź. Ty miałeś być grzeczny.
Do budy?
Chodź tu.
Ja ci zaraz dam do budy.
Chodź tu. Ja ci kurde zaraz dam. Co się stawia się jeszcze lamusie? O, S.
No.
Headshot. Kurde, wstał. Dobry jesteś. Ale i tak nie masz ze mną szans, jestem purple guyem. A, dostał headshot.
Że niby, że niby Purpur kim jesteś?
No dawaj, dawaj. Zamknij mordę, dawaj szybko, bo ten ziutek tu zaraz przyjdzie. Chodź.
Ziutek? Ko- skąd znasz imię mojego przyjaciela?
Chodź tu i nie marudź.
A!
Chodź tu, ała. Chodź tu, o ty lamusie, tak? Chodź tu. Jak ja cię zaraz złoma. Wracaj tu, gdzie uciekasz? Kurde, masz z rury wydechowej. Masz, kurde. Idę u ciebie, elo. E, nie trafisz mnie, nie trafi. Ała, jednak nie trafisz. O Boże, co się dzieje? Co się dzieje? Ała! Ała!
Widzisz, i to jest moja broń ostateczna. Dlatego nigdy nie dam się pokonać.
Ała! Tak chcesz się bawić? Tak chcesz się bawić? Pum! Pum! <laughs> Uuu, ucieczka!
Chodź tu. O kurde, gdzie jestem? Bum. Chodź tu.
Jak nie trafiasz, kolego?
No bo mam zeza.
Mm, jak każdy fioletowy gość. A!
O ty lamusie. Dawaj. No, taki czarny byłeś. O, ale salto zrobiłem. Chodź tu. Nie masz ze mną szans.
Chyba ty ze mną.
Chodź tu, bo czuję, jak ten ziutek już tu idzie. Czuję jego smród.
Sam jesteś smród.
Chodź tu, muszę mieć... Kurde, chodź tu. Ała! Ała, moje oczy! Flashback. Ała! Kurde, masz tu.
Uf, aparat, aparat od Mariolki przydał się w końcu na coś.
Skuszę cię. Chodź tu. Masz, kurde, ała.
Moja Mariolka! Teraz za to zapłacisz.
Zapłacisz to tymi odszkodowaniami. Zapłaci to ten zutek, zutek. Ała. Nie, bomba, o kurde. No, dawaj. Dawaj tu, kurna, ale dostał. Nie masz ze mną szans. Jestem niepokonany.
Au, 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 au. Nie po twarzy.
A żebyś wiedział, że potwarny. Zaraz tutaj z wanny dostaniesz, to się nauczysz.
Ja... Po twarzy to ci twoja mama dawała.
O kurde. Kurde, no i co we mnie strzelasz, tak? Bo jak ja... Kurde, chodź tu. Idziemy do mnie na dom. S. Ale się porobiłem.
Ale... Nie to... A!
Chodź tu.
Prostata, mój największy wróg.
Chodź tu. Gdzie ty tam idziesz?
Umrzyj!
Nie masz szans z moją fioletową mocą. Dobra, tak się nie bawimy.
O, patrz, patrz, patrz teraz!
Biorę... Ty świnio, chodź tu. Teraz to ja cię z mojego noża porobię. Wracaj tu. Co ty tak latasz? Owsiki w dupie masz? Ale dostajesz. Co? A, nie trafiasz, nie trafiasz. A, nie trafiasz. Nie trafiasz. Naucz się grać. Ała, jednak trafił.
Co tam mówisz, fioletowy? O, do wanny.
Chodź tu. W tej wannie była jakaś kobieta. Zaraz będzie fioletowa jak ja.
Moja. O nie, na to nie pozwolę.
Plecy!
A, a, tak się nie robi.
Chodź tu! Gin, ile ty masz jeszcze? Ile razy muszę cię zabić, żebyś zginął?
Ja nigdy nie ginę.
Kurde, bo ten ziutek tu zaraz przyjdzie.
A!
Giń!
A!
Giń!
A!
Giń! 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 Ile razy mam ci mówić, żebyś zginął? Co, amunicja się skończyła?
Ja,
Amunicja? Chodź tu.
ja nie będę się słuchał kogoś, kto sam zaraz zginie.
Tak, tak. Kto zginie, ten zginie pierwszy. Ten, kto tu zginie, to będziesz ty.
Nie w tym dniu.
No nie w tym dniu, bo już jest nowy dzień. A nie, jednak nie. Dobra, wracaj tu, bo już mi się nie chce z tą cackać. Chodź tu, kosa pod żebro i leżysz.
A! No.
Kurde, jeszcze się podniósł.
A! Jeszcze żyję!
No leż już, ile razy mam ci sprzedać kosę pod żebro?
Ty mnie nigdy nie wziąłeś
Nie, wreszcie.
kosy!
Tak dla pewności.
O!
Dobra.
Nie pośladek!
Zamknij się, idziemy stąd. Teraz jesteś mój, kurde no. Jezus Maria no. Słuchaj się. Zły, pa zły pies. Chodź tu, jedziesz ze mną teraz, bo już czuję. Chodź tu, bo mnie już denerwujesz. Zabieram ciebie do tej windy. Dobra. Dobra. O kurde, nie w tą stronę. Już wracamy. Bum. Dobra. Kurde, no gdzie ty jesteś? Chodź tu, idziemy. Szybko, bo ten ziutek tam jest. Zabieram cię do krainy smerfów i jeszcze dalej.
Żółtek!
Zamknij się. E, co jest? Panie, gdzie moja plazma? I co to tak wali? Gdzie, czemu tu jest melon i gdzie jest moja pla... Kurde, co jest? Boże, ja bym zrobił srakę na cały... Na całe pół ściany, kurde, idę stąd. No nie, czekaj. O, dobra, teraz idę stąd. Kurde, jak wali. Uciekam stąd, bo się ruszę. Boże, jaki smród. Na całą chałupę będę musiał to później wywietrzyć.
Dobra. Wywalony na razie w tą srakę. Muszę jechać i znaleźć muszę mojego kolegę, mojego przyjaciela, bo Purple Guy go gdzieś wyniósł, wywiózł. I mam nadzieję, że go znajdę, bo jak go nie znajdę, to się za, za, zabiję. I muszę go znaleźć, bo nie wytrzymam. Ja, kurde, jak znajdę Purple Guy'a, to nie wiem. Nie, nie wiem, co zrobię. Wsadzę go do piekarnika, piekarnik wsadzę do, do lodówki, lodówkę zrzucę z piętra, później usmażę ją na ognisku, a później, później jeszcze go spalę. Kurde, ale drift. Dobra, kurde, głupie drzewo, co się dzieje? Ała. Dobra, o, ktoś tu jest, zaraz się go spytam. Dzień dobry! Halo, proszę pana.
Dzień dobry, dzień dobry.
Um, czy... Przepra...
Klienta pan mi przyjechał.
Wywalony w tego klienta, panie! Gówno mnie obchodzi ten klient tam. Um, czy widział pan y, jakiegoś takiego fioletowego facia z takim łysym brodaczem na przykład, jak szedł albo jechał?
No, nie wiem, może za drobną sumkę bym coś powiedział. O, aparat, o, okej, rozumiem przekaz.
Czekaj, bo...
Rozumiem przekaz, więc y, pojechali tamo.
Tam o?
Tak, tamo.
Ale unik, jak w Matrixie.
Nie spodziewałem się tego, proszę pana. Dobrze, ale pojechali tamo, nie wiem, czy na stację benzynową, czy tam pod górę po prostu, czy gdzieś.
No, dobrze, to dziękuję za informację i jeszcze taki upominek dla pana zostawię.
A jaki? Ko kolego.
Mm, takie coś.
Uuu, nikt z tego nie widzi.
Do widzenia, pan nic nie widział jakby co.
Do widzenia, a w ogóle super paruwa, słodziaku.
No wiem, wiem, że super, bo moja.
No, no to na razie.
Na razie, później przyjdę do ciebie na melanż.
A!
Co jednak chyba do niego na melanż nie przyjdę, jak przedawkował. Nie, dobra. Kurde, czemu moje auto jest takie zakrwawione? Dobra, nie wiem. Czekaj, chwila, jak jeśli nie ma będzie ich na stacji. Nie, ała. Głupia stacja. Dobra, nie ma ich na stacji. Chwila. Czyli skoro nie ma ich na stacji... Nie, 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 to nie może być prawda, to nie może... Chwila, ty... Tu... Czy tu ich też nie ma? Jeśli tu ich nie ma... Kurde, no nie! Czyli oni...
Co się dzieje z tym autem? Pomocy! Opętany ten samochód, ale dobra. Skoro ich tu nie ma, to oni pojechali w stronę... Czemu to auto nie jedzie? To oni musieli pojechać w stronę... Musieli pojechać w stronę pizzerii. Dobra, idę, idę, muszę ich znaleźć. I jak znajdę, to przysięgam, zabiję Purple Guya. I, z- I muszę odbić, muszę pomścić Mańka.